Tutaj mam dla Was taką ciekawostkę, bo jeśli decydujecie się na zakup instalacji fotowoltaicznej w tym roku, to koniecznie obejrzyjcie ten krótki materiał, a to rozwieje Wasze wątpliwości, czy wziąć, czy nie wziąć taką instalację. Przygotowałem taki konkretny arkusz, na którym jest wszystkie dane wyliczone naszego klienta, który rok temu zamontował instalację, więc mamy od maja zeszłego roku do kwietnia, końca kwietnia tego roku konkretne wyliczenia opłacalności takiej inwestycji. Jest każdy miesiąc według wytycznych z aplikacji, w tym przypadku akurat Luny, oraz rachunki, które przyszły do klienta w postaci no, co dwa miesiące, czyli 6 rachunków mamy z zeszłego roku oraz jakie były stawki, jeśli chodzi o sprzedaż. Nie będę tutaj mówił każdej konkretnej wartości, która tutaj jest wskazana, no bo mamy każdy miesiąc wyszczególniony, ile było zużycia, produkcji, autokonsumpcji, wysyłki do sieci, procentowo autokonsumpcji i stawki za sprzedaż tych nadwyżek i jaki był zysk z tych nadwyżek. Natomiast podsumujmy. Suma klient zużył 4000, tutaj będzie podsumowanie, zużył 4200, 4920 kWh, 7384 kWh miał produkcji, 3070 kWh poszło w autokonsumpcję, 4143 kWh zostały wysłane do sieci, 69% łącznie autokonsumpcji, no i 0,31 to średnia stawka, ale oczywiście stawki liczyliśmy z każdego miesiąca. Łącznie z nadwyżek zarobił 1148 zł. Instalacja 6,52, tutaj może będzie bardziej widać, 6,52, 5 kWh magazyn energii. Koszt inwestycji na dzień dzisiejszy takiej instalacji 6,52 to jest około 30 tysięcy złotych brutto. Do tego dofinansowanie Mój Prąd 15 233 zł, ulga termomodernizacyjna i realny koszt tej inwestycji wyniósł 13 408 zł, z czego zysk z inwestycji roczny to jest 4526, bo tyle udało się zaoszczędzić według rachunków, które tutaj do klienta przyszły. Zwrot w latach 2,9, czyli około 2 lata 11 miesięcy zwrot z takiej inwestycji. Większy film jest nagrany na naszym kanale, więc jeśli chcesz, to napisz komentarz chcę, a wyślę Ci pełne 25-minutowe opracowanie właśnie tej instalacji, tak samo jak i innego klienta instalacji, żebyś mógł bezpośrednio odnieść się do tego, czy warto w tym momencie inwestować w instalację fotowoltaiczną oraz jak to w Twoim przypadku mogłoby się opłacać.